Witajcie! W dzisiejszym odcinku oto taka pilareczka M S dwieście siedemdziesiąt jeden. Problemy, jakie ją trapią, to niestety brak smarowania. Próbował ją naprawić jej właściciel, kupił tam jakieś części. Zobaczymy, w czym jest problem. Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, stan łańcucha w miarę ostry, już troszkę tam ostrzony, ograniczniki jeszcze nie korygowane. Prowadnica ma tutaj rant, usuniemy go, łańcuch może naostrzymy. Ważne, że nie jest bardzo przegrzana. Widać, że właściciel w miarę dba o układ tnący. Kolejna sprawa, no widzę, właściciel zgubił nakrętkę. Widzę, zastosowano nakrętkę od Husqvarny. Ważne, że są dwie. Jak wygląda wnętrze? Wszystko oczyszczone, odmuchane, bynajmniej mamy przyjemną pracę. Dziwię się, że w tak sporej pilarce, dość mocnej, mamy stałą zębatkę. Podejście do tematu bardzo zadowalające. Widać, znajomy ogląda moje filmy. Rozpinamy tutaj kosz sprzęgłowy. To jest fajne w Stihlach, to lubię. To wszystko ok, tylko do oczyszczenia. Łożysko nawet troszkę zanieczyszczone. Umyjemy je i nasmarujemy. No i fajne sprzęgło, które odkręca się dość lekko. Luzów żadnych nie wyczuwam. Tylko zablokuję cylinder i normalnie kluczem, takim oto nawet do świec, można takie sprzęgło odkręcić. Pamiętajcie o tym, w którą stronę odkręcamy takie sprzęgło. Tutaj macie strzałkę off, czyli blokujecie cylinder i w prawo odkręcacie sprzęgło.
Kolejna sprawa. Widać wyraźnie, że właściciel również kupił nową pompkę. Niestety w zamienniku. Nie polecam Wam takich części do swoich pilarek. Ich wykonanie woła o pomsty do, o pomstę do nieba. Nie wiem, dlaczego ten oryginał miałby nie działać. Co się stało, dlaczego nie podaję. Yy, teraz troszeczkę będzie zabawy, żeby to wszystko doprowadzić do porządku. No bo ten zamiennik teoretycznie powinien pracować. Jednakże nie pracuje. Co możemy sobie zepsuć, gdy jesteśmy nieco nieodpowiedzialni przy takich zabiegach? Możemy sobie uszkodzić pilarkę. Teraz ja to wszystko Wam pokażę. Zobaczcie, przez to. Widzicie? To jest zabezpieczenie. I to zabezpieczenie jest zepchnięte z swojego miejsca. Jest wepchnięte dalej. Może obcierać w tym momencie o uszczelniacz i uszkodzić go. Bynajmniej co najmniej tą pierwszą wargę chroniącą. O. O, widzicie? Skoczył, tak? Uszczelniacz na szczęście nie wygląda jeszcze na jakoś tam bardzo uszkodzony. Nic tutaj niby się z nim nie dzieje. Także niby zabawa, niby tylko układ smarowania, a można sobie w prosty sposób uszkodzić, zepsuć silnik. Nie wiem, czy tutaj akurat w zbiorniku jest olej, jeszcze nie sprawdzałem, ale mam tu jeszcze kawkę i zobaczymy. O, tu widzicie to przetarcie, o którym mówiłem. Niech złapie ostrość. O. Tak, tego tu nie powinno być, ale na szczęście nie jest to przetarte. I zobaczymy, czy jest szansa pobrania oleju. Jak widzicie, olej został pobrany. Także tutaj przewody, filtr raczej jest ok. Jednak kolor oleju, no taki trochę ciemny. Czy jest to olej przepracowany? Oddajemy co nasze i spróbujemy złożyć na... O, widzicie? Tutaj teraz jak ja tu wciskałem, bardzo ładnie odezwał się odpowietrzenie, odezwało się odpowietrzenie oleju. Do tego stopnia, że troszeczkę oleju się tutaj pojawiło. Widzicie, że to może mieć miejsce. To jest taki specjalny kanał, który powinien być drożny i tutaj właśnie dostaje się powietrze lub właśnie nadmiar oleju też tędy może się wydostać. I to jest właśnie tam w tym miejscu odpowietrzenie zbiornika oleju w takiejże pilarce. Jak teraz sprawdzić, czy to wszystko będzie działać? I żeby sprawdzić, faktycznie wykluczyć awarię oryginalnej pompki, którą według mnie no szkoda byłoby teraz wyrzucić. I czy sprawdzić, czy ten zamiennik działa. Pozostaje mi tylko jedna sprawa. Założyć najpierw oryginał.
Złożyć to poprawnie, uruchomić maszynę i sprawdzić, czy wszystko dobrze leży i czy maszyna ma smarowanie. Później zamienić pompki, złożyć też wszystko poprawnie, na spokojnie właśnie, w odpowiedniej pozycji i powtórzyć ten zabieg i sprawdzić, czy maszyna smaruje. Ta pompka może być już faktycznie uszkodzona, oryginalna i może nie pracować, a ten zamiennik po prostu może nie pracować już od nowości. Tutaj jest proste podłączenie, prosta budowa. Jak wiecie, olej się tutaj dostaje, odpowietrzenie zbiornika działa. Innej możliwości nie ma, żeby taka piła Wam nie smarowała. Na te gwinty uważajcie, nie dociągajcie ich zbyt mocno. To jest tworzywo, siła do kręcenia około trzech niutonometrów. Teraz co jest najważniejsze. Ustawcie sobie właśnie, żebyście idealnie widzieli yy, tutaj ten pręt tutaj smarujący. I macie tutaj bęben, pręt od ślimaka, tak? Odpowiedzialny za napęd ślimaka. Czy on tutaj ładnie wystaje i czy bęben jest w stanie go zazębić. Możecie sobie założyć już łożysko, tak samo jak w innych mniejszych Stihlach. I tu dokładnie celujecie, patrzycie sobie, czy to się Wam złapie. Nic tutaj na siłę. Ruszacie, kręcicie.
Sprawdzacie, czy to nie opiera się na tym drucie, yy, tylko musi tutaj właśnie lekko dochodzić i powinno teoretycznie pędzić ładnie ślimak. Teraz ja go specjalnie wyciągnę w jakiejś pozycji i będę wiedział, czy ślimak się obraca. Tak, ślimak się obraca, mamy go tu. Teraz jeszcze raz go idealnie tutaj włożę. O, tak, to będzie to. No i teraz klasycznie wszystkie zabezpieczenia, niczego nie możecie ominąć. Czy składacie to na szybko, na krótko, na chwilę. Bo jeżeli to będzie działać, no to wtedy ja to poprawię, nasmaruję łożysko, jeszcze łożysko domyję, bo się częściowo opłukałem. A jeżeli nie, to jeszcze raz to rozbierzemy i założymy pompkę, by wykluczyć jej sprawność lub niesprawność. Jeżeli pompka będzie ta niesprawna i tamta też będzie sprawna, zakupimy nowy, lecz oryginalny zestaw. Jestem już z powrotem po próbie. Silnik pracuje bardzo fajnie, odpala idealnie, wkręca się na obroty aż miło. No Stihl to Stihl, jaki by nie był. Zadbasz to masz, to i taki Stihl też ładnie pracuje, naprawdę. Mm, trzymam tą pilarkę w rękach, no to sprawia mi to przyjemność. Mimo wszystko, że jest to wersja amatorska, ale do amatorskich zadań z głową uważam, czemu nie? Jeżeli ktoś jeszcze wie, o co chodzi w pilarkach, dba o szczegóły, myślę, że taka pilarka ma szansę przetrwać. Jednakże pamiętajmy o tym, że jest to wersja amatorska, jednakże mocna, sprawiająca przyjemność z pracy. Niestety pompka padła. Być może, że znajomy tutaj właśnie używał kiedyś przepalonego oleju, albo po prostu padła, bo padła. Wyciągamy sobie sprzęgło, pompkę, znaczy blachę, oleju, ani słychu, ani widu. Teraz przeprowadzę montaż nowego zamiennika i zobaczymy. Miałem widzowie tego nie nagrywać, ale smutno mi bez, bez Was. Teraz już nie odpinałem sprężyny. Próbowałem właśnie wcisnąć sobie tutaj tą pompkę w zamienniku bez wyciągania sprężyny. Można ją tylko tak wysunąć, właśnie nie demontować ich z tych głównych miejsc mocowań i sobie ją w ten sposób tutaj o tak troszeczkę sposobem, żeby te wkręty właśnie najlepiej wkręcać nawet ręcznie, jeżeli macie taką możliwość, lub bardzo delikatną, właśnie nie wkrętarką, tylko takim wkrętakiem jak ja mam, który podkreślam, ciągnie tylko do trzech niutonometrów. I przy pracy, przy takich właśnie elementach, to jest to zaleta. Nie wada, zaleta, panowie. I być może panie, które też serdecznie pozdrawiam. No i teraz tak. Dlaczego uważam, te rzeczy są gówno warte? Macie zestaw, zapewne to był zestaw właśnie tej pompki w zamienniku z właśnie tym ślimakiem napędzającą. I to na dzień dobry już nie ma prawa pracować. Tak to się na dzień dobry już zatarło, się rozpieprzyło. Być może już chodzi o tą pompkę, nie wiem. Zakładam ten ślimak, tak jak mam to przeprowadzone, założone właśnie Poprzedni majster w tej maszynie, jednakże teraz ten ślimak będzie pracował troszeczkę inaczej, ponieważ będzie pracował na właściwej pozycji, ponieważ tamten ślimak nie dość, że jest grubszy, to jest jeszcze wyższy, być może właśnie on zepchnął to zabezpieczenie, był dociśnięty zbyt mocno, za głęboko. Teraz ja to wszystko dokręcałem mocno i jeszcze sprawdzimy. Pierścień zabezpieczający jest na swoim miejscu. Czy na pewno? Tak, pierścień zabezpieczający jest tutaj na swoim miejscu, bo to jest bardzo ważne. Nie wiadomo, co to było wcześniej nagmerane. Ważne, żeby ślimak właśnie sprawdzić tutaj pod kątem tej sprawności i tutaj czy się nie obraca właśnie w tym miejscu. No i możemy to już sobie powoli składać. Sprawdzamy, czy ten ślimak tutaj siedzi. Siedzi. Czy kręci pompkę? Czuję delikatny opór. Taki, ale czy to faktycznie kręci tą pompkę? Ciężko to stwierdzić. Ale ten tryb tutaj troszeczkę wystaje. Powinien zazębiać się w tym ślimaku. Czy wystarczająco, to się okaże, zobaczy. Zrobimy próbę. No mówię, rentgena tutaj nie mam. Inaczej go nie sprawdzę. Musimy to sprawdzić, czy to działa, czy to nie działa. Jeżeli to nie będzie działać z jakichkolwiek przyczyn, czy to się kręci tam, czy się nie kręci, czy jest uszkodzona pompka. I tak tam już nie ma na to sposobu, by to jakoś uratować. Też mamy nadzieję, że być może to zasmaruje. I się okaże, że ta pompka choć temu właścicielowi przy tej pilarce posłuży choć chwilę. Ten plastik jak wpinacie, to zawsze trzeba zacząć, zacząć wpinać go tutaj od tamtej strony, ma tam takie zapadki i wtedy go tutaj zamykacie i on fajnie wtedy wam leży. Pamiętajcie o tych trzech niutonometrach. To jest tutaj bardzo istotne. Ja teraz jak na szybko kręcę, może będę to jeszcze raz rozbierał. Nie kręcę tego na siłę, ja to tylko przyłapuję, tak można powiedzieć, właśnie do tych trzech niutonometrów. Yy, tu nawet ręcznie właśnie załapuję sobie te yy, śrubki, ponieważ nie chcę tutaj nic uszkodzić. Te śrubki nie są przewidziane, by kręcić się piętnaście razy dziennie. To jest złożone raz w fabryce, ewidentnie jest przewidziany może jakiś remont, jedno czy drugie rozbieranie i to tyle. I gwinty są wykręcone. Także proponuję ostrożność wszelaką, delikatność. Nawet jak ja teraz robię tutaj, to bardzo delikatnie. Nie dociskam na siłę, czekam aż śrubka sobie wskoczy. Nie myślę sobie, że po prostu jadę i nic mnie nie interesuje. Kręcę tak, z myślą, że będę ja to rozbierał za chwilę i te śruby tutaj nie mogą być mi zerwane, bo ja już takie coś przerabiałem.
Może młodo wygląda, może młodo. Może młodo, może mam młody głos, nie wiem. Ale to możecie napisać w komentarzach, jak myślicie, ile ja już mam lat. Kto jest ze mną od początku? Gdzieś tam może wspominałem kiedyś. Albo w komentarzach. Jednakże niewiele może zgadniecie, jak myślicie, ile ja mam wiosen. Blacha. No, napis stop do góry. Znowu sprzęgło. O, pach. Jest. I teraz to, co Wam mówiłem. Wycięcie to w każdej pilarce, to już było na moich filmach. I koniecznie, ale to bardziej też teraz dla właściciela, będzie zapewne oglądał. Tutaj jak będzie sobie serwisował przeglądał, to tutaj ten ząbek. I to jest koniecznie. O, teraz sobie kręcicie parę razy, wskoczyło. Ja już mam pewność, że to jest ok. I nie ma żadnej ulgi. By przeprowadzić test, spinamy wszystko od nowa. Dokonałem kolejnej próby na zamienniku i jak widzicie, zamiennik możecie sobie wsadzić w. I tak właśnie później pytacie się, nie tylko mnie w komentarzach, jak i Piotra R P Garażowo, najlepszy fachowiec na polskim YouTubie. Dlaczego pilarka wam nie smaruje? Wymieniliście starą pompkę, założyliście nową pompkę i dalej wam nie smaruje. I jest problem. Pytanie, jaką pompkę założyliście, jeżeli kupicie zamiennik lub jakiś niby oryginał, po zwrocie, może nie wiadomo, może używany, może nowy, bo tą pompkę to można byłoby dobrze wyczyścić i sprzedać jako prawie że nową. Ona nie smaruje. Pozostaje nam kupić tutaj trzecią pompkę, ewentualnie ten uszkodzony przewód w ramach właśnie takich kosmetycznych, żeby to było na pewno całe, ale jak widzicie, pompeczka nie pobiera oleju ani jedna, ani druga, mimo pewnych właśnie tutaj niedogodności, jakby błędów w montażu. Teraz wszystko jest złożone poprawnie, jest na pewno napędzane i pompka nie daje. Cudów nie ma. Odpowietrzenie zbiornika, które znajduje się w tym miejscu, działa. Zresztą pompka chociaż powinna podać przez chwilę, zanim zrobi podciśnienie. Także to w tym momencie nie gra roli. Tu wszystko złożone jest poprawnie i mimo to jest lipa. No i teraz tak, ja troszeczkę tutaj ją jeszcze pokazywałem. Dałem szan-, szansę tej pompce w zamienniku. No i tak jakby coś tutaj chciała smarować. Ale ten olej to nawet już tak jakby sam się tutaj wydostawał. Takie mam wrażenie.
Zaraz sobie to wytrzemy trochę. Bo już chwilę ona nie smarowała, powiem wam szczerze, to nie jest normalne zachowanie, bo tu trzeba było chwilkę popracować. Ale jak widać, coś z tą pompką jest nie tak, ponieważ olej, jak widzicie, pod wpływem temperatury od wydechu teraz wydostaje się jakby sam. Widzicie? No to pompka puszcza, nie? Zobaczcie. Ona akurat tak teraz się ustawiła, że ona po prostu przepuszcza tym tłoczkiem sama ten olej. O, on wypływa sam, samoistnie po prostu. Mm, no to tak też nie powinno być. Czyli przepływ jest, układ jest szczelny. Teraz się zrobiło delikatne ciśnienie w zbiorniku od gorącego wydechu, bo wydech jest nad zbiornikiem. I powietrze się rozpręża i po prostu olej wypływa. No to też nie jest dobre, dobra, mm, dobra informacja o pompce, jeżeli chodzi. No jak widzicie, ona tam coś tam chce smarować, ale to jest tak jak kot płakał. Także to... Mówię, ten olej sam swobodnie się wydostaje tutaj z niej, także to nie jest dobre, ona przepuszcza, ta pompka, coś jest nie tak, jest nie jest szczelna, coś tu nie gra. No olej, zobaczcie, sam będzie zaraz wypływał. Delikatnie, o, i on nabiera. Tam powolutku. Jak dodaję gazu, to też troszeczkę nabiera. No zobaczcie, widzicie? I znowu po prostu ta pompka puszcza. Delikatne ciśnienie robi się w zbiorniku. Ogólnie powinien wypuścić ten odpowietrznik. Ten odpowietrznik jednak powinien być jednokierunkowy, tak? Czyli on powinien wpuszczać powietrze, nie do końca wypuszczać. W tym momencie widocznie on jeszcze tego powietrza nie wypuszcza, yy, a olej ma łatwiej wydostać się tutaj przez pompkę. I takiego zjawiska też nie powinno być. Zobaczcie, widzicie? Także no niestety. Ale przynajmniej mamy pewność, że układ jest szczelny, czyli tak, wężyki nawet kiedy olej wydostaje się delikatnie za pomocą malutkiego ciśnienia ze zbiornika, wypycha nam olej. Także układ jest jak najbardziej drożny, ale pompka po prostu no nie ogarnia. Także zamienniki, jak widzicie, no po co, szkoda czasu, atłasu. Yy, tutaj kolega chciał wsiąść, pracować pilarką, nie smarowała mu, wkurzył się, rozbierał to kilka razy, widzicie, nawet wyczyścił z tej złości. No i teraz czekamy dalej na części. Już tym razem oryginalne.